W żaden inny wieczór całego roku nie mamy takiego poczucia jak wieczór wigilijny, że nasz żołądek ma swoje ograniczenia. Jedno, drugie, trzecie, czwarte danie. Chociażby ktoś miał wielki brzuch, to czujesz w pewnym momencie, że no nie da, nie da się więcej. I paradoksalnie tego samego wieczoru, tej samej nocy, w czasie tych samych świąt, mamy takie poczucie, że również ograniczony jest nasz umysł. Choćby nie jedno święto, choćby kolejne kazanie, choćby kolejna katecheza i nie umiemy jakoś poradzić sobie z tą tajemnicą Bożego Narodzenia. Przerasta ona nas, nie może się zmieścić w naszej, naszej ludzkiej głowie. Spróbujmy jednak, skoro żeśmy troszkę powkładali do tych naszych żołądków, to spróbujmy też trochę włożyć do tego naszego umysłu w czasie tego kazania i zadać przynajmniej cztery pytania w sprawie Bożego Narodzenia. Chociaż dotknąć trochę tej tajemnicy, która nas przerasta. Dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Dlaczego Pan Bóg nie stał się zwierzęciem? Dlaczego nie stał się prawem natury? Dlaczego nie Pan Bóg nie stał się jakąś taką mocą nieziemską, której wszyscy by się przestraszyli i przed którą by klękali? Dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Z jednej strony, patrząc na Pismo Święte, widzimy, jak, jak człowiek został stworzony jako najlepsze stworzenie, najdoskonalsze stworzenie, jako korona stworzeń. To nam Pan Bóg powierzył ten cały świat, zwierzęta, rośliny, całą tą przyrodę, żebyśmy nad tym panowali, żebyśmy się tu rozwijali. Jesteśmy jedynym stworzeniem wśród miliarda na tym świecie, które ma wolną wolę, które jest wolne. I też jesteśmy jedynym stworzeniem, które zgrzeszyło. Musiało opuścić raj, dlatego Bóg stał się człowiekiem, żeby nas wyzwolić, żeby nam przynieść nadzieję, wolność od grzechu, nędzy. Ale też w tym jest jakaś taka mądrość, że Bóg stał się człowiekiem również dlatego, żebyśmy my bardziej zajęli się ludźmi. Ważne są pieniądze, ważna jest praca, ważna jest nauka, ważny jest wygląd, ważne są plany. W życiu wiele rzeczy jest ważnych, ale najważniejszy w życiu jest człowiek. Dlaczego Bóg stał się człowiekiem? Po to, żebyśmy nie zapomnieli w czasie tych świąt, że najważniejszy w życiu jest człowiek. W roku dwa tysiące trzecim czy czwartym miałem taką okazję jeść obiad z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim. Było nas może dwanaście trzynaście osób. Rozmowa zeszła na temat jakiegoś księdza, który wiele lat studiował za granicą, potem zrezygnował z kapłaństwa. Ktoś tam zaczął mówić o tym, że, że zmarnowane pieniądze, że szkoda, że tyle zainwestowano w człowieka. I wtedy papież powiedział takie bardzo proste, jasne zdanie: nie bójcie się inwestować w człowieka. Łatwiej zainwestować w mury, w przedmioty, one cię nie zdradzą, nie odejdą, ale nie bójcie się inwestować w człowieka.
Dziś Boże Narodzenie chcemy na nowo ucieszyć się ludźmi, ucieszyć się człowiekiem, przypomnieć sobie, że Bóg stał się człowiekiem, żebyśmy postawili w życiu przede wszystkim na człowieka. Drugie pytanie, dlaczego Bóg stał się dzieckiem? Przecież Adama stworzył od razu jako dorosłego mężczyznę. Przecież Ewa powstała od razu jako dorosła kobieta. Dlaczego nie stał się dorosłym człowiekiem, dorosłym mężczyzną? Dlaczego, dlaczego staje się dzieckiem? Dlaczego musi tyle czekać, żeby dorosnąć i móc głosić Ewangelię? Przecież anioł Gabriel nie był dzieckiem, ani, ani Rafał, ani inni aniołowie nie byli dziećmi. Dlaczego Bóg staje się dzieckiem? Z jednej strony list do Hebrajczyków tłumaczy nam, że Chrystus stał się podobny do nas we wszystkim oprócz grzechu. A więc Pan Bóg chciał przejść taką drogę, jaką my przechodzimy, kiedy jesteś małym dzieckiem, kiedy ssiesz mleko u piersi swojej matki, kiedy dorastasz, kiedy się przewracasz, kiedy masz okres trudny dorastania, dojrzewania, kiedy stajesz się mężczyzną i, i potem umierasz na krzyżu, żeby, żebyśmy się czuli, że Pan Bóg przeszedł tą samą drogę. Mi ciężko jest, Jemu też było ciężko. Wzrastał, ja też muszę dorastać. Żebym, żebym nie miał takiego poczucia, że Bóg jest obcy, że On jest jednym z nas. To jest nasz człowiek. Ale z drugiej strony, dlaczego Bóg staje się dzieckiem? Czy nie dlatego, że w dziecku najwięcej czy największe są pokłady nadziei? Jak dziecko się urodzi młode, dziecko się urodzi małe, to jakoś ono ma w sobie coś takiego, że wszyscy patrzą na niego z niesamowitą nadzieją. Co z tego wyrośnie? Jak się przytulasz do tych rączek, jak bierzesz na swoje ramiona, jak się patrzysz w te oczy, które są jeszcze nie zepsute grzechem, ale jakąś taką pełną nadziei i radością, to mówisz, dziecko, przed tobą jest całe życie. Owszem, i starsi ludzie są dobrzy i, i są w porządku, ale patrząc na ludzi starszych mówimy, no cóż on już zrobi, studiów już nie skończy, roboty nowej nie zacznie, no niech jeszcze pożyje dwadzieścia lat, jakoś pożytek przyniesie. Natomiast już nie ma takiej nadziei jak u tych dzieci. Dzieci niosą niesamowitą nadzieję i radość. Każde dziecko niesie niesamowitą nadzieję. A więc dlaczego Bóg staje się dzieckiem? Dlatego, żeby przynieść nadzieję. Może już się zmęczyliśmy życiem, może już myślimy, że, że w tym życiu za dużo się nie da zrobić nowego. Pan Bóg mówi, człowieku, nadzieja jest przed tobą, bo ja stałem się dzieckiem. To życie tutaj to nie jest wszystko, to jest jak łono matki dziewięć miesięcy, przejdzie, potem się narodzimy po śmierci do życia wiecznego. Życie jest przed tobą. I może w ciągu całego roku różnie z tą naszą nadzieją jest, ale właśnie w Boże Narodzenie przychodzimy do dziecka, żeby w jego oczach dziecięcych zobaczyć wieczność, zobaczyć przyszłość naszą, powiedzieć: Panie Boże, jak ja się cieszę, że żyję, bo jak ja żyję, to choćbym miał osiemdziesiąt lat czy dwadzieścia, to ja wiem, że cała przyszłość jest przede mną. Dzięki temu, że się pojawiłem na świecie, będę żył na wieki.
To jest święto nadziei. To są święta nadziei. Patrzymy w te dziecięce oczy i wierzymy w to gorąco, że Bóg nam przyniósł nadzieję. Dlatego Bóg stał się dzieckiem. Dlaczego Bóg narodził się w takich warunkach? Zadajmy i trzecie pytanie. Mógł się urodzić w pałacu Heroda. Mógł się w ogóle urodzić w Nazarecie. Dlaczego anioł zwiastował Pannie Maryi akurat w tym czasie, kiedy miał być spis ludności? Kobieta się musi włóczyć sto trzydzieści kilometrów, jechać, jechać, iść do tego Betlejem. Potem się okazuje, że tam nawet mieszkania nie ma. W takich warunkach rodzić, gdzie tam szkoła rodzenia? Można powiedzieć, no, no nie było, nie było lekko. Dlaczego Bóg rodzi się w takim, w takich warunkach? Dlaczego Bóg rodzi się w takiej prostej rodzinie? Znowu, patrząc na Pismo Święte, od Starego Testamentu aż po Ewangelię Jezusa, widzimy jak refren prawdę, która się powtarza. Pan Bóg kocha ubogich, Pan Bóg kocha ludzi prostych, Pan Bóg kocha biedaków, Pan Bóg kocha odrzuconych, Pan Bóg się nimi zajmuje. Znowu, jak dobry ojciec, jak dobra matka, jakże się ma nie zająć chorym dzieckiem? Tym odrzuconym, tym niepełnosprawnym ma się zająć. A więc z jednej strony Pan Bóg nam przypomina, tak, urodziłem się w takiej prostej rodzinie i w takich nędznych warunkach, żebyście nigdy nie myśleli, że ja odrzucam to, co biedne, ubogie i nędzne. Ale z drugiej strony, żebyście w czasie tych świąt Bożego Narodzenia ucieszyli się tym, co macie. Żebyście się ucieszyli tym, co macie. Jeden z listów świętego Pawła mówi, mając odzienie, żywność i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni. Można by prze- też przetłumaczyć, mając odzienie, żywność i dach nad głową, niech nam to wystarczy. Myślę, że nikt z nas w życiu nie żył w takich warunkach, żeby nie miał ubrania. Nikt z nas nie żył nawet wiele lat w takich warunkach, żeby nie miał, nie miał po prostu dachu nad głową albo żeby nie miał jedzenia. Jesteśmy tym szczęśliwym pokoleniem, które nie zaznało wojny. Może najstarsi jeszcze pamiętają drugą wojnę światową, ale rzadko w historii Polski był taki długi okres pokoju. Taki okres, można powiedzieć, kiedy możemy się cieszyć tym, co jest. Kiedy stopień naszych problemów jest nieporównywalnie mniejszy z problemami naszych praojców, pradziadów, którzy walczyli o to, żeby przeżyć, przeżyć, żeby z głodu nie umrzeć. I kiedy Bóg rodzi się w takich nędznych warunkach, to przynajmniej w Boże Narodzenie nie narzekajmy. Wrócimy po świętach, będziemy narzekać, bo może i tacy trochę jesteśmy i zawsze chcielibyśmy więcej, ale przynajmniej w te święta, patrząc się na tą szopkę, na tą nędzną szopkę, powiedzmy sobie, Boże, przecież ja mam lepiej niż Ty. Ja nie jestem dzieckiem Bożym, a żyję w lepszych warunkach niż święta rodzina.
Jeszcze jedno pytanie. Dlaczego Boże Narodzenie jest co roku? Przecież Pan Jezus raz się urodził. Przecież raz przyszedł na świat. Dlaczego Boże Narodzenie jest co roku? Bo każdy rok jest inny. W dwa tysiące czternastym roku między nami byli ludzie, którzy już odeszli do Pana Boga, ich tu nie ma. Między nami dzisiaj są tacy, którzy za rok nie przyjdą na Boże Narodzenie, bo ich odprowadzimy na cmentarz. Co roku jesteśmy inni, starsi, może mieszkamy gdzie indziej, może mamy jedno dziecko więcej, może ktoś nam umył, ubył w domu, może zmieniliśmy pracę. Co rok, co rok jest inny i co roku Pan Bóg przychodzi do nas, żeby nam powiedzieć, że w tych różnych, zmieniających się warunkach ja ciągle jestem z Tobą. A rok dwa tysiące piętnasty, Boże Narodzenie dwa tysiące piętnasty, to jest rok, który papież od kilku tygodni otworzył i nazwał Rokiem Miłosierdzia. Za rok już nie będzie Roku Miłosierdzia. Już skończymy Rok Miłosierdzia. To Boże Narodzenie jest specyficzne, bo jest w Roku Miłosierdzia. Dlatego znowu, patrząc na to Dzieciątko Jezus, może trzeba prosić Pana Boga właśnie o to, żebyśmy w to Boże Narodzenie otworzyli się na Boże Miłosierdzie. Żeby nikt z nas, nikt z naszej parafii, nikt z naszych znajomych nie stracił wiary w to, że Bóg naprawdę nam każdy grzech wybaczy. Nie ma takiego grzechu, nie ma takiego nędznego życia, którego Bóg by ci nie wybaczył. Patrząc na tę stajenkę, pomimo swojej nędzy, grzechów, pomimo swoich może draństw, żebyś się ucieszył miłością Bożą. Może cię żona nie kochać, może cię mąż nie kochać, może cię rodzice gdzieś różnie traktują, czy sąsiedzi, czy koledzy, żebyś przy Jego ramionach czuł się najbardziej kochany. Żebyś w tym roku w to Boże Narodzenie uwierzył, to jest rok miłosierdzia. Ja chcę przeżyć to narodzenie jako czas, kiedy jestem kochany, bo jestem dzieckiem Pana Boga. Jestem, choćbym jakimkolwiek był, to jestem dzieckiem Pana Boga. Ale z drugiej strony, jeśli jest to rok miłosierdzia, to również dlatego, żebyśmy może przez to Boże Narodzenie zachęcili się do tego, żeby być bardziej miłosierni. Pół roku ostatnie spędzam w Rzymie. Poszedłem do fryzjera. Pytam się, do której macie otwarty zakład. Oni mówią, a do osiemnastej, no to wrócę się za chwilę. Ale możemy cię ostrzyc teraz. No ale nie wziąłem ze sobą pieniędzy, no to nie ma problemu. Jak to nie ma problemu? No a kiedyś przy okazji podrzucisz. Już się odzwyczaiłem, że można być, że można tak traktować normalnie ludzi. Kiedyś w Krakowie jadę samochodem, wjechałem w wąską uliczkę, patrzę, naprzeciwko mnie jedzie jakiś facet. No po prostu wiedzie mi na maskę, no, no w ogóle nie zwalnia, więc jakoś wcisnąłem się między auta, wjechałem na chodnik, on przejechał na moją wysokość, otworzył szybkę i takim spokojnym głosem starszy pan mówi do mnie: czyż nie zauważył pan, że jedzie pan na drodze jednokierunkowej w przeciwnym kierunku?
No przecież tak naprawdę powinien mnie tak skląć, no przynajmniej nakrzyczeć, nie? No i to byłoby normalne. Niesamowita umiejętność właśnie zwrócenia uwagi. Kto wie, może w tym roku miłosierdzia musimy wybrać jakiś, jakiś taki jeden uczynek albo chcieć coś zrobić takiego, żeby powiedzieć, ja też będę miłosierny. Skoro Bóg mi tyle razy przebaczył w konfesjonale, skoro tak bardzo mnie kocha, skoro jestem Jego dzieckiem, to chcę być miłosierny. Przychodzę na to Boże Narodzenie dwa tysiące piętnastego roku, żeby powiedzieć, dobrze, żeś się Jezu urodził. Dobrze, żeś się po raz kolejny urodził. I dobrze, żeś się urodził miłosierny. Bo to w tym Bożym Narodzeniu chcę zatopić się w Twojej miłości i tą miłością dzielić się z innymi. Bo tam, gdzie jest miłość, tam jest Boże Narodzenie. Amen.